Santa Claus, Santa Claus,
Un partido complicado, a la vez eh, siempre estoy más nervioso cuando estoy sentado en la grada que no jugando.
With your bright red suit.
No es mejor no, no ver este partido entonces sí.
No, yo quiero verlo, quiero verlo.
You carry your presents in a sack and you put them under the tree.
Eh, mejor, me duele un poco la cabeza.
Hope you bring one for me. Santa Claus, you can disappear. We're gonna leave you a glass of milk and a cookie on a plate. Santa Claus.
Ja już rózgę dostałam w tym roku.
Dlaczego?
No, chyba byłam niegrzeczna, wychodzi na to.
'Cause all the little boys and all the little girls in every little place all around the world, they're waiting for you, for you, Santa Claus. Yes, all the little boys and all the little girls in every little place all around the world, they're waiting for you, Santa Claus.
Przyjdzie Mikołaj dzisiaj czy nie?
Chyba przyjdzie.
Przyjdzie w nocy, zostawi prezenty koło łóżka.
A tutaj przyjdzie na stadion też, myślisz?
Myślę, że tak.
A kim jesteś?
E, dziewczyną Bartka Szylinki.
Święty Mikołaj, wiesz co to jest?
Tak.
Co to jest?
Papa Noel.
Dzisiaj będzie Święty Mikołaj tutaj?
Będzie, będzie, spokojnie.
Co?
Teraz jest do rynku i potem będzie tutaj na Okrzei.
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus.
Dla Piasta co Mikołaj przywiózł?
Worek bramek!
Zwycięstwo też?
Zobaczymy.
Bardzo dużo dla mnie znaczy niesienie sztandaru Piasta.
Hmm? Co czujesz w tym momencie?
Czuję, czuję dumę, bo mogę reprezentować mój klub.
Claus, Santa Claus, we all love you, Santa Claus.
Wierzysz w Mikołaja?
Nie.
No to nie przyjdzie do ciebie, a do ciebie? Ty wierzysz?
Wiem, że to są rodzice, ale wierzę.
Gdzie ci piłkarze, gdzie ci piłkarze?
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, we all love you, Santa Claus. We all love you, Santa Claus.
Dzisiaj zbieramy dla hospicjum pieniążki, ponieważ hospicjum bardzo potrzebuje tych pieniążków, chce się rozbudować i fajnie by było właśnie zebrać dużą kwotę. Często przychodzą osoby chore, to już jest taki ostatni etap ich życia. Pełno wolontariuszy też tam jest, którzy są wykwalifikowani, mają szkolenia porobione i się nimi po prostu opiekują w wolnym czasie.
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, we all love you, Santa Claus. We all love you, Santa Claus.
Co przeżywam? Przeżywam, jak się z boiska się trochę inaczej przeżywa niż z trybun.
Chciałam dodać, że nie jestem dziewczyną Bartka, ale jestem świeżo upieczoną narzeczoną. Ale zapomniałam dzisiaj pierścionka.
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, we all love you, Santa Claus. We all love you.
Sędzia kończy spotkanie. Mecz na szczycie. Oba zespoły Piast i Cracovia dzielą się dzisiaj punktami.
No przede wszystkim emocje, bo, bo dwie bramki myśmy strzelili, dwie bramki strzeliła Cracovia. Taki mecz się kibicom na pewno podoba, cios za cios, ale, ale myślę, że przy odrobinie szczęścia może, może mogliśmy tam się pokusić o zwycięstwo, ale no mówię, no szanujmy punkt, jest.
Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, we all love you, Santa Claus.